<laughs> Robimy maraton, pierdolę, kurwa. Ale mi ochota naszła.
Alojzy, dwa złote. Dawid ba w bojlerze.
<laughs> Co chwilę
Mamm0n, dwa złote. Pozdrawiam Ryszarda.
Nawet się nie zdążył położyć, kurwa. <laughs> Się śmieję. Przed snem. O.
Większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze.
Kurwa. Jaki, jakiś Szkot donate'a wysłał. <laughs>
Ryszard rucha miśkę ostro, dwa złote. O, e, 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 e.
Betoniarze w Anglii, macie pozdrowienia z Polski. B, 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 Beton.
Oj.
On się nie położy, kurwa.
Ania, dwa złote. Cześć Dawid, za ile pokażesz siusiaka? Kryszard, dwa złote. Dawid, zakup prezerwatywy, ponieważ miska za niedługo cieczki dostanie, to podziałasz sobie trochę. A propos, dlaczego nie spisz z Myszardem w wielkim trzyksiecie Marii Pelagu Wójcikowskiego?
Pod palmą, dwa złote. Dawid Pasierb mówi, że Legia to stara kurwa, Legia jebana jest, Legię trzeba pierdolic.
Bukas będzie potem, potem będzie Bukas.
Box del Official, dwa złote. Dawid pytanie za sto złotych. Ile noga ma krzeseł? Janek, trzy złote. Ryszard Ruchkę ostro, dwa złote. Pedo pedo pedozaur, Dawidowi Ryszard do mordy strał. Ruchają razem miśkę w nocy. Ojciec wyjebał Dawidowi zęby z procy. Dobranocka to taka, że hej, Dawid to i gej. Pięciolatkę nie mam rymu, chuj ci w dupę.
Siema Piziek, to zawsze. Jakiego kichal?
Gratulacje, użytkowniku!
O kurwa.
Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone sześć S, PlayStation cztery lub Samsung Galaxy S sześć.
Piziek, oglądamy, oglądamy.
Kliknij OK, aby wybrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
Się cieszy, że wygrał.
Dyduś, dwa złote. Nowa sól cię jebie.
Kurwa, co to?
Ryszard rucha miśkę, dwa złote. Ryszard rucha. Miśkę robi ją e. Pan Zagadka, dwa złote. Dawid, czy oglądałeś film Geje mówią nie?
<laughs> Co jest? A?
Adam Wójcik, dwa złote. Siema Jasper, pozdrawiam.
Alarm. Do pracy.
Rana, dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.
Janek, trzy złote. Siema.
O kurwa.
Wolek, pięć złotych.
Trąba.
Miśkie, kurwa, za...
Mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe.
On nie zaśnie.
Ja jadłem gówno, ale spermę piłem jednorazowo, kurwa, tylko jeden raz. Ja jadłem gówno, ale... Tak, jadłem gówno!
Kurwa, jakie kombo. O, cimy drugą część. Jak skoczył.
Co za debil, co za debil, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Tak, jadłem kurwa, ale spermę jednorazowo, kurwa. Tylko jeden raz. I
Nie kłam, nie.
Zdaje się, że kiedyś byłem gejem?
Demacja! Jeba konfidentów i
O. Popiera. Na tysiąc procent popiera.
Suj, cztery złote jeden grosz.
Jaki debil jebany.
Jasper wstajemy kał.
Ja pierdolę, kurwa. Kurwa jebana mać. Aż mi kurwa prawie serce do gardła stanęło. Ja pierdolę. No kurwa, nie róbcie tak, ja pierdolę.
Przerażająca noc.
Nie róbcie tak, ogarnijcie się ludzie. Ja pierdolę. Z takimi ludźmi to się kurwa za chuja nie dogadam. Za chuja się nie dogadam. Tak robić kurwa, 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 dźwiękowe donate. Rączek kurwa te dźwiękowe donate.
Pięć koszmarnych nocy u Jaspera.
Pierdolę, kurwa. Kurwa. Zrobić ten porządek, bo kurwa to wkurwią.
Jaka pi.
Dzisiaj dobrą
Jakaś świnia.
U R jeden Q. cztery złote jeden grosz. Mniej niż więcej niż.
Kurwa.
<laughs> Co jest, kurwa?
Ciasny Wiesiek. pięć złotych jeden grosz. Na górze Jasper, na dole gej Dawid, na nim skacze, on mówi hej, o, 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 o.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. <laughs> Ale mnie ta scena śmieszy, kurwa. Patrzcie, on stoi przy kąpie, patruje się tylko, co kurwa będzie lecieć. <laughs> Ona tam nie leży już.
Na górze róże, na dole bez.
O, siema waniata.
Lani na mnie skacze jak dziki pies. Na górze róże, na, na dole fiołki.
Co?
Lani się spocił jak kurwa dołki.
<laughs> Lani skacze na nim.
Więcej niż mniej niż więcej niż mniej niż więcej niż mniej.
Spierdalaj ty kurwo jebana z tym donatem. Aha, ładnie na mnie piszecie, ładnie kurwa na mnie piszecie widzowie. On jest pedofilem, ładnie do mnie piszecie. Tak mnie lubicie, bo robię te live'y dla was, specjalnie dla was robię te live'y. A wy piszecie nam na czacie, on jest pedofilem. Tacy z was widzowie. Tacy z was właśnie widzowie. Że ja robię te live'y specjalnie dla was, a wy piszecie takie rzeczy na mój temat. Niemiło, to jest bardzo niemiło i to jest chamskie zachowanie. Traktujecie tak osobę niepełnosprawną jak śmiecia.
Pójdzie z dymem jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Kurwa, nie, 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 kurwa, nie, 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 nie.
I szłam tu tylko po
Pierdalaj. Z tym donatem, kurwo jebana. Pierdalaj z tym donatem.
Kurwa, jakieś korki.
Kurwa jebana ma.
Jakieś halówki nowe chyba.
Pierdolę te wiadomości głosowe, wyłączam je w pizdu. Pierdolę te wiadomości głosowe.
O, lecimy. Trze- trzecia część, trzecia część. Siema, Filler, siema.
Co za debile, ja pierdolę. Sora widzowie za tych debili, sora widzowie za tego debila, naprawdę przepraszam.
Jakie włosy.
Przepraszam administracja YouTube. I'm sorry administration YouTube for this fucking idiot. This fuck, this guy is fucking sick, I'm very sorry. Administration YouTube, Very sorry, administration YouTube. Nie chcę.
Policja jedzie.
Co za debile.
Słuchaj, ty pojebańcu z internetu. Tak, jadłem gówno, ale spermę piłem jednorazowo, kurwa, tylko jeden raz. I nikomu nie mówię. Tak, jadłem gówno.
Spierdalaj.
Bukas później będzie.
Jebany z tym donatem.
Później będzie Bukas.
Mieli dzisiaj dobrą pasę.
Czeka.
Tak, jadłem.
Co za debil. Dobra, włączam wiadomości głosowe. Pierdolę to, włączam te wiadomości głosowe. Nie będzie kurwa wiadomości głosowych. Jak tak kurwa robicie, to pierdolcie się kurwa. Hejterzy jebani. Będziecie wysłać wiadomości głosowe, ale teraz już wiadomości nie wyślecie. Wiadomości głosowe. Kurwa nara. Będę się tam pierdolił.
Mniej niż więcej niż więcej niż mniej niż więcej niż mniej niż więcej
Eski Rysiek musi obok w pokoju, jak to emotka schizo, kurwa. <laughs> Leżeć i próbować zasnąć.
niż mniej niż więcej niż więcej niż mniej niż więcej niż mniej niż więcej niż mniej niż więcej niż.
Kurwa! Jebany donate! Wypierdalaj z tym donatem! Debilu pier... Wypierdalaj z tym donatem! Sorry widzowie za te dwa donaty! Przepraszam was za te dwa donaty, widzowie! Teraz będę reagował na donaty, powtarzam, teraz będę reagował na donaty.
Dawid, włącz donaty głosowe, bo nie będzie donate'ów. Dawid, włącz donaty głosowe, bo...
Już włączam wiadomości głosowe! Już włączam wiadomości głosowe!
Dawid, cztery złote jeden grosz. Ty kurwa pedofilu pierdolony, miałeś ustawić donaty głosowe, a nie ustawiłeś je.
Dobra widzowie, włączam wiadomości głosowe! Zapomniałem, przepraszam! Powtarzam, zapomniałem włączyć, przepraszam! Każdemu się zdarza zapomnieć! Powtarzam, każdemu się da, zdarza zapomnieć!
Zapomniał.
Już włączam te wiadomości głosowe, proszę!
B -b -b Beton, pięć złotych. Nie włączyłeś głosowej, ty mniej niż więcej niż mniej niż więcej niż mniej niż więcej niż więcej.
Włączyłem wiadomości głosowe! Czego wy kurwa nie rozumiecie, widzowie? Włączyłem wiadomości głosowe!
Nie wkurwiajcie mnie.
Ja pierdolę.
Dobra widzowie, robimy nocne spanie na live'ie. Powtarzam, robimy nocne spanie na live'ie. Ustawiam
<laughs> Noc czwarta. To jak w tym FNAFie, kurwa. Wcześniej była pierwsza, druga, trzecia, teraz czwarta jest.
jeszcze donaty od dwóch, od... Yy, yy, ustawiam jeszcze donaty od złotówki. Powtarzam, ustawiam donaty od złotówki, widzowie.
Na piątym jest złoty rysiek.
Dobra widzowie, ustawiam donaty od złotówki.
Kocham maślaki, sześć złotych. Kurwa.
Tak się twoja mama nazywa. Tak się nazywa twoja mama, kurwa.
Kocham maślaki, jeden złoty. Hej, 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 hej.
Kurwa, też znowu z tym hej, hej, hej.
Znowu z tym hej, hej.
Hej, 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 hej.
Weź walcz z tym donatem, hej, hej.
Węglarz, jeden złoty. Dawid, gdzie masz jedynki? Halo kurwa, gdzie masz jedynki? Halo, słyszysz mnie? Gdzie masz jedynki?
Oddycha.
Pogadaj sobie.
Goku z Discorda, jeden złoty. Siema Kamil Siekiera Motyka Pilka Laczek Ryszard Wójcik to cwaniaczek.
Już to słyszałem kilka razy, kolego. Siekiera motyka piłka baczek, Ryszard Wójcik to cwaniaczek. Słyszałem to kilka razy.
Już nie takie nowe.
Kocham maślaki, jeden złoty.
Hej.
Hej, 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 hej.
Nie podoba mu się.
Kruci, trzy złote. Dawid, wolałeś mnie, a ja nie dożyję jutra, jebać cię tak szczerze za to, oby z dzisiaj nie spał.
To mnie nie dziwi, kolego. Zdziwiło mnie wiele rzeczy, ale ty mnie też nie zdziwisz.
Miły Targo sto dwadzieścia trzy, jeden złoty. Cześć. Kropka, słyszałem, że lubisz małe dziewczynki.
To źle, kolego, słyszałeś. Źle słyszałeś. Jesteś popierdolony i chory psychicznie.
Ksiądz, jeden złoty. Zupa z trupa, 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 B, C, B, C,
Kurwa.
<laughs> Ain't no way.
B, C, B, C, B, C, B, C, B, C, B, C, B, O, jeden złoty.
Za suba na YouTube.
Dzięki, mamo Michała za Prima.
Dawid Jasper, zrób koto o, o Miller.
Koto Miller! Przytulę go na chwilę!
Na chwilę.
<laughs>
Tamara, jeden złoty. Cześć Dawidzie, czy jak się spotkamy jutro o godzinie czternaście sześćdziesiąt dwa, to będę mogła się z tobą całować z języczkiem. Powtarzam, cześć Dawidzie, czy jak się spotkamy jutro o godzinie czternaście
A się ucieszy, kurwa. Znam go. Ucieszy się. Wiedziałem.
mogła się z tobą całować.
Wow! Tak, Tamara!
Wiedziałem.
Wekso, jeden złoty. Dawid C Z M spisz pod dywanem.
To nie jest dywan, debilu jebany.
Czemu się pod dywanem?
Kocham maślaki, jeden złoty.
Kiedy jak dywan wygląda?
Hej, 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 kropka, hej, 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 kropka, hej, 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 kropka, hej, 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 hej.
Kurwa, hej, hej, kurwa, to kurwa.
Pania w Google sobie poczytaj o tym.
Ale mnie wkurwia ten donate. Co za debil.
Kocham maślaki, siedem złotych jeden grosz. Hej, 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 kropka, hej, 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 kropka, hej, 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 kropka, hej, hej.
Już blokuję te donaty, już blokuję te
Tubson, pamiętasz jak Jasper mówi, że jest na wakacjach w Paryżu? Pamiętam, a był w Ustce? Jak myślisz, Ryszard mu to wmówił, czy sam się kłamał? Yy, wydaje mi się, że Rysiek go w chuja zrobił, kurwa, że to niby Paryż jest. Tak go podkręcił, bo on wie, że można go kłamywać, kurwa. I wkręcał go, że do Paryża go zabrał. <laughs> Wydaje mi się, że to coś takiego było.
te donaty, żeby oni ich nie wysłali. Już blokujemy te donaty. Yy, blokuję te donaty. Już nie wyślą. Dobra, zablokowany jeden.
<laughs> Ta też gdzie.
Zablokowany drugi. Już nie wyślą.
Alksmo, bardzo dziękuję za suba na YouTube.
siedem złotych jeden grosz. Siema, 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 siema.
To jakiś okres świąteczny był w ogóle.
Będzie miał sp*** gębie. Tak? Ja... Już mi kurwa ciśnie! Kurwa masz, muszę zapalić! Ale się
Romek Makorzech.
Siema, siema.
Pozdrawiam cię, Dawid.
Kurwa, co za debil! Co za debil!
Kopek, siedem
Czemu Julka tak piszesz?
I już kurwa masz zablokowane wysyłanie e, donate'ów? Głupi chuju! Masz już kurwa zablokowane wysyłanie donate'ów? Już donate'a nie wyślesz? Wypierdalaj! I już donate'a nie wyślesz.
O!
Mikołaj Kaczmarski, siedem złotych jeden grosz. To ja Mikołaj Kaczmarski i wyzywam cię na famę M M A Z M A to. Nie masz ze mną szans, jestem większym youtuberem. To ja Mikołaj Kaczmarski i cię zniszczę. Walić cię, to ja Mikołaj Kaczmarski, większy youtuber i cię rozwalę na famę.
Pierdol się. Fuck yourself. Go fuck yourself. Go fuck yourself. Go fuck yourself. Go fuck yourself. Co za debil.
Dzień dobry.
Tak, Trebuszek.
Nazywam się Zbigniew Kucharski. Jestem...
Kurwa.
Uwielbiam, gdy faceci wkładają mi
Ja z moim tatą. Bieda.
Widzowie, przyjechałem.
Trebuszek zżera, zżera.
Pierdalaj.
Siemanko, Dawid.
Co za debil!
Tak, Pupek.
Co za debil.
Uszy. Uwaga. Kurwa.
Widzowie, kończymy tego dzisiejszego live'a. Kończymy live'a. Dzięki, że byliście na live'ie. Trzymajcie się i do zobaczenia i widzimy się na live'ie.
Piąta noc. Piąta noc. Tutaj złoty rysiek już się <laughs> zaczyna pojawiać. Uwaga.
Kurde, tego Steama muszę wyłączyć.
Zaryzykuję! Czekajcie, widzowie!
Dobra, to był głupi donate. Żegnam z tym donate'em.
Surprise, motherfucker.
Był sobie raz kapitan, Dawid Jasper miał na imię, jak zobaczył małolatę, ruchał ją jak świnie.
Jak się cieszy.
Hej ha, misce zajeb, hej ha, donaty znieśmy to zrobi.
By sobie Dawid, Jasper kapitan wielki, co miał gałę? Gdy zobaczy, kurde, znowu rucha mało lat, mało lale. <laughs> Dobry, kurwa, dobre. To był dobry donate, to był dobry donate, kurwa. <laughs>
Dobra, idzie spać.
Nic mnie nie zaskoczy dzisiaj, nic mnie dzisiaj nie zaskoczy.
Czy uda się piątą noc?
To ci pokażę mm. mojego ch... moją boczą fujarę i ci stanie, kurwa.
Słuchaj, ty p*** z internetu. Odpi*** się od mojego syna.
Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker.
Jak Dawid, węzłem bandyta, D jak Dawid, dziewczynki dotyka, D jak Dawid, węzłem bandyta, D jak Dawid, dziewczynki dotyka.
Dobry, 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 dobry.
Dobry, dobry, dobry.
Gratulacje.
Surprise, motherfucker.
Dawid to kurwa jego mać, jak cię nie wyrucha, to nie może spać. Kiedy widzisz dziecko i jak mu dupa świeci, pierdolnij mu kutasem, daleko nie poleci.
<laughs> Się cieszy.
Kurwy. Dobry, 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 kurwa.
Surprise, motherfucker.
Witaj, Dawidzie, z tej strony policja z Pabianic. Proszę o otworzenie drzwi, inaczej użyjemy siły. Ryszard, niech kucnie pod drzwiami. A ty na waniszu siadaj. Ty stary imbe...
Anonim. cztery złote. Witam Gieniu, z tej strony policja z Pabianic, proszę otworzyć drzwi, bo inaczej użyjemy sili skurwysynie.
Gieniu. Sily.
Dobre, dobre, dobre.
Surprise.
Co on tam pierdoli, kurwa? A chuj mu dupę.
Tak Rysiek teraz wygląda, kurwa. <laughs> Na tych kurwa nocnych spaniach. O, jakiś wilkołak.
Surprise, motherfucker.
Pełnia jest.
Surprise, motherfucker.
Kurwa.
Siekiera motyka, dzisiaj pyśka, Dawid Jasper rucha Ryśka.
Dzieciaku, chyba się pojebało ci w rozumie. Ale dobra, X D, X D.
Siema, siema.
Surprise.
D jak Dawid, bezębny bandyta.
W ścianę napierdala.
D jak Dawid, hejterów unika. D jak Dawid, bezębny bandyta. D jak Dawid, hejterów
Surprise, motherfucker.
Ućka.
unika.
Ejczka! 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 Ejczka!
Surprise, motherfucker.
Ja pierdolę. Tragedia z tymi ludźmi jest tragicznie, ale dobra, X D, nie wnikam.
Zmęczył się.
Tragicznie z tymi ludźmi, ale X D nie wnikam. Ujczka! Ujczka!
Syrena jedzie.
Surprise, motherfucker.
Dawid. Tutaj pani Janinka.
Halo Dawid, tutaj twój wujek z Teksasu z Ameryki. Pozdrawiam cię serdecznie.
O kurwa.
Dawidzie Jasperze. Wujek z Ameryki.
Z Ameryki wujek.
Jebać hejterów. Powtarzam, jebać hejterów, okej, okej?
Hypio pypcio. pięć złotych. Siemka Dwidoza, jak tam twoja zobkoza?
Dziękuję wujku z Ameryki! Dzięki wujku z Ameryki za donata! Uu, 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 uu. Dzięki wujku z Ameryki!
Ząbkoza.
<laughs> Dobrze, że mieć wujka z Ameryki.
<laughs> Dobrze jest mieć wujka z Ameryki. Donajciki może wysłać. O, dobra. Udało się przetrwać pięć nocy. Ja pierdzielę, niesamowite. Myślałem, że Złoty Rysiek wyskoczy, ale jednak nie wyskoczył. Cud.